Dell. Gdyby pod koniec piętnastego wieku ten partner towarzyszył Krzysztofowi Kolumbowi w jego morskiej wyprawie, historia Ameryki wyglądałaby z pewnością inaczej. Niewykluczone, że podpisana czwartego lipca tysiąc siedemset siedemdziesiątego szóstego roku Deklaracja Niepodległości zostałaby przygotowana nie na papierze, a na laptopie. Gdyby w szesnastym stuleciu ten partner towarzyszył Mikołajowi Kopernikowi podczas jego prac nad dziełem o obrotach sfer niebieskich, prawdopodobnie zupełnie inaczej wyglądałaby historia podboju kosmosu. Niewykluczone, że na Marsie istniałaby już sprawnie funkcjonująca infrastruktura sieciowa służąca rozrastającej się kolonii. Gdyby ten partner rozpoczął swoją działalność w Babilonii przed wiekami, dzisiaj analizowalibyśmy prawdopodobnie nie gliniane tablice, a dane zapisane na dyskach pierwszych komputerów. Historia wyglądała jednak trochę inaczej, ale nową pionierzy z Dell piszą każdego dnia razem z wami. Zmieniajmy dalej świat ramię w ramię. Dell Technologies.